Miłość to nie terapia. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Księżyc. Co wychodzi naprzeciw? Szóstka monet. Wynik, odpowiedź, rada. Szóstka buław. Na spodzie talii jest karta ósemka monet i to może być tło czytania. To jest praca nad sobą. Sedno, księżyc. Braki, brak wiedzy, tajemnica, iluzja. Należy posłuchać swoją intuicję. Człowiek czuje, że jest coś nie tak, jak się wydaje. Jedna ze strony coś ukrywa, na przykład emocje, lęki, problemy, niewierność. Jest silne i emocjonalne przyciąganie, które jednak niekoniecznie prowadzi do stabilnej relacji. Również trudno jest o zaufanie. Co wychodzi naprzeciw? Sześć monet. Pokazała się osoba, mężczyzna niedojrzały, który bierze wszystko i wymaga od ciebie pomocy i pracy dla niego, a w dodatku trzeba leczyć jego rany po jego nieudanym związku. Mężczyznę pociąga kobieta, która potrafi powiedzieć nie. Ma ciepłe serce i jednocześnie powie nie. I postawi granice. Wtedy to on do niej się dostosowuje albo ją straci, bo wie, że ona potrafi wyjść ze swojej strefy komfortu. Kobieta z miłości do siebie odchodzi od toksycznej relacji. Związek to taniec dwóch dusz. W zdrowym i dojrzałym związku to on jej pomaga, a ona jemu daje wsparcie. I proszę o tym pamiętać. Będę to powtarzać jak mantrę. Pokazała się, ta, ta, pokazała się taka toksyna. Wynik, odpowiedź, rada, sześć buław. Miłość to nie terapia. Napisz pod filmem, co oznacza dla Ciebie miłość. Szóstka buław to jest bardzo optymistyczna karta. Otrzymamy miłe wiadomości. Otrzymamy uznanie, bezinteresowną pomoc. Zyskamy sympatię otoczenia, ponieważ wychodzimy na pierwsze miejsce, na podium. Przyciągniesz do siebie wiele wielbicieli. Odniesiesz sukces na froncie miłosnym, ponieważ Wyjdziesz ze swojej strefy komfortu i powiesz, że ja tutaj rządzę, bo stawiasz na siebie i nie każde zaloty akceptuj, a niektóre gady trzeba pognać. Patrz przed siebie i na siebie. Teraz ja. I tego Ci życzę. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Po pierwsze miłość, po drugie miłość, po trzecie miłość.